Hej, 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 z tej strony Sister Fancleo i
Madzix Cleo.
a razem Sister and Madzix.
Sister and Magic!
Zostawcie subika, który powinien się gdzieś tutaj wyświetlać.
Gdzieś tutaj, gdzieś tam, gdzieś.
Tak, gdzieś tutaj na ekranie. Y, łapeczkę w górę. Suba raz z, z dzwonkiem, aby nie pominąć żadnych filmów. I dzisiaj będziemy nagrywać odcinek y, o dwadzieścia faktów o nas, że w sensie dziesięć y, faktów na mnie i dziesięć y, faktów na Madzixfancleo.
Nie.
Tak, no, no więc tutaj...
Ej, mogę szmatkę?
Po co ci szmatka?
Czy gdzieś gdzieś tu? No to coś, co jest naszą szmatą.
Teraz nagrywamy, cicho. No, no to... Kurczę, zaczekajcie.
Ech.
Dobra, no, no więc y, najpierw fakty o mnie. Więc y, fakty o mnie to jest... Y, mam brata, tak, mam brata. Moją ulubioną piosenkarką jest Air, A, Ariana Grande.
Moją też. <laughs>
Lubię kaktusy.
Ja mam jednego.
Yy, kocham psy. Yy, lubię grać w gry komputerowe, jak mam wolny czas. Nie za często, ale czasami sobie pogrywam. Yy, mam urodziny w maju. Yy, mam psa, tak, mam psa. Yy, lubię nagrywać yy, odcinki dla was. I mam arachnofobię, czyli lęk przed pająkami. Yy, no więc... No, no więc teraz Madzixfancleo powie o sobie fakty, więc...
Ym, lubię spaghetti i moją pasją jest rysowanie. Lubię skakać na skakance i robić zakupy. Boję się czarnych miejsc i lubię śpiewać. Boję się ciemnych miejsc i lubię tańczyć. Lubię śpiewać i lubię SpongeBoba. To jest taki serial. Lubię grę, w gry, gry komputerowe i lubię otwierać secret boxy. Secret box no to to takie jest, gdzie um,
To jest po prostu takie pudełeczko, gdzie są czekolady, znaczy czekoladki takie, małe, takie kółkowane, no nie wiem jak to nazwać. I tam jest taka w środku taka figurka zwierzaczka jakiegoś. No, no więc zostawcie łapkę w górę i tak jak na początku was prosiłam, subskry-, subskrybera raz z dzwonkiem, aby nie pominąć żadnych, totalnie żadnych.
żadnych filmów!
Tak, <laughs> no i my się z wami żegnamy, pa pa!
Ja mam